Zobaczcie, jakie wspaniałe pączki z Lidla. Dzisiaj tłusty czwartek, będziemy się opychać jak należy. Poczuliśmy wiosnę. Ja zaczęłam dzisiaj wypalać już te gałęziory z drzewa tutaj. O, jest ścięte z drzewo przy studni, które było bardzo chore. Zżółkło całe. Od krzaka, który tutaj kiedyś też rósł. Najpierw zżółkł krzak, potem drzewo. Tak czuję, że to drugie też może zżółknąć. I wyciąć jakiś grzyb czy coś. Nie wiem nawet, co to. Trzeba to wypalić. Profesor produkuje domki <laughs> dla ptaków. Say hello.
Hello.
<laughs> A ja maluję. Już dwa wyprodukowaliśmy. Ptaszki zaczęły już tak śpiewać, że wzięło nas na wiosnę i klepiemy. Profesor działa w komórce, a ja działam tutaj przy wypalanku. O, to jest to drzewo ścięte z miesiąc temu. Szkoda strasznie, bo rosło sobie tutaj właśnie za studnią. O, tak jak to. To były dwa drzewa. To całe obleciało z igieł i całkowicie po prostu zżółkło i wyschło. Nie wiem, co to. I teraz się boję strasznie, żeby te kolejne się nie zaraziły, więc trzeba to jak najszybciej spalić. Trochę dymi, bo to nie jest bardzo suche. Mamy tego wypalania od groma. Ciągle u nas się wypala, ale przynajmniej raz, że będzie czysto, a dwa, że przy takiej okazji zawsze, ale to zawsze smażymy kiełbasę. I będzie